Szanowni Państwo, przedstawiam Wam dwunastoletniego Dawida Dembińskiego. Dawid Dembiński choruje na dziecięce porażenie mózgowe. Mógłbym Państwu wiele opowiadać o Dawidzie, ale wydaje mi się, że najlepiej o sobie opowie sam Dawid. Bardzo proszę, Dawidku, opowiedz o sobie.
Cześć, jestem Dawid, mam dwanaście lat, chodzę do szkoły. W tym chodzeniu to jest tak, że ja całkiem sam nie chodzę. Parę osób mi musi trochę pomóc. Mama, ty wiesz, że ja bym chciał mieć kiedyś swojego własnego, bym chciał kiedyś chodzić i bym chciał mieć kiedyś swojego własnego konia, bo żeby mieć konia, to trzeba umieć chodzić, żeby przy nim wszystko zrobić. A na, a na pająku kiedyś e, e, zagrałem w piłkę, liny mnie podtrzymywały, na trapie master tak samo. A zresztą na, na koniu jest fajnie i prowadziłem kiedyś konia też na stajni, ale, ale bym chciał go samodzielnie prowadzić, ale ja wiem, że trzeba mieć bardzo dużo siły i trzeba mieć i się sam nauczyć chodzić.
Ale wiesz, Dawidku, że nie tylko pająk i koń jest potrzebny. Kombinezony też są bardzo ważne. A czasami marudzisz na ćwiczeniach u cioci Kasi. Czy to takie trudne, te ćwiczenia na kombinezonie?
Nie. I bym bardzo chciał, bo przy koniu trzeba wszystko zrobić, dać mu jeść, dać mu pić, a i trzeba dać mu jeść, dać mu pić i trzeba o niego dbać.
Ja wiem, synku, że ty bardzo kochasz konie, ale, ale chyba z końmi sobie najlepiej radzisz.
Wiem, mamo, bo kiedyś prowadziłem konia, jak ciebie nie było, jak ty byłeś w pokoju, u, u, kiedyś u, u cioci Kasi, u, kiedyś prowadziłem konia z ciocią Asią do stajni i, i, i koń się raz nam spłoszył.
No, bo ja widzę, że ta ciocia Asia to ci w ogóle dużo pozwala. Dawid, to jeżdżenie kłusem i jeszcze tyłem.
Bo raz nam się spłoszył, bo był wiatr y, y, kiedyś i na dodatkowych ty mi kazałaś y, cioci Asi podjechać pod ten, jak ciocia Kinga prowadziła koń, to nie mogliśmy go utrzymać, tak się spłoszył.
Ale z tego, co słyszałam, super się utrzymałeś na tym koniu, co?
No. Ale y, ten, ale jazda tym lążeniem y, i magnat kus, mnie trochę nogi bolą.
A czemu ci nogi bolą? To takie trudne?
Nie. Ale mi trochę nogi bolą od tych strzemionów, bo ten, bo muszę siłę naciskać, a one mi wypadają, nie?
Aha. A kombinezon?
Kombinezon jest łatwy.
To czemu tak narzekasz?
Nie wiem. Mam swoje powody.
No to powiedz mi, jakie to powody.
Bo ten, bo wiem, że kombinezon e, trzeba e, upiąć. Kocham w ogóle ćwiczyć. Kocham w ogóle ćwiczyć, kocham w kombinezonach chodzić. Kombinezony to chyba są moje naj... Konie i kombinezony chyba są naj... najkochańszymi zajęciami na całym świecie, bo wiem, że kombinezony mi pomagają chodzić.
Kombinezony czy ciocia Kasia?
No, ciocia Kasia i kombinezony i konie.
No wiesz co? Cwany jesteś.
Wiem. I wiem, że y, w tym zielonym było trochę ciężko,
Czemu było ciężko?
bo trochę mi nogi bolały.
Tylko trochę?
No. Mnie nogi bolały, bo wtedy jak szłem się kąpać, to kładłem się od razu spać.
A w łuskach?
W wózkach też. W wózkach jak ciocia mi przypięła i kazała mi tak y, te nogi trzyma, te nie? To kazała mi ten. Jeszcze gumą mi je przy, y, przywiązała. To też było ciężko, bo mi kazał raz jedną, raz drugą nogę podnosić.
Bo ty cwaniakujesz ciocią Kasią. A pamiętasz jak, jak się cwaniłeś, że to takie proste? I ciocia ci dowaliła po kilogramie ciężarków?
No.
I co, wtedy było takie proste?
Nie.
A, to chyba nie warto czasami cwaniakować, co?
No. Nie warto, bo wtedy Traci się siłę.
Widzisz? Więc co, trzeba słuchać cioci Kasi.
No.
A jakie ćwiczenia jeszcze bardzo, bardzo lubisz?
Trampy Master lubię. Lubię te, jak to się nazywa, zajęcia grupowe lubię. Lubię pieski, lubię te, lubię, yy, lubię te trapie ręki. Bo trapie ręki jest moją naj, naj, no. Lubiłam jeszcze pedagoga i logopedę.
No a czemu na przykład lubisz terapię Buster?
Bo na trapie master jest fajnie.
Ale co jest takiego fajnego?
Bo ja niż na łódce.
To jest najłatwiejsze, cwaniaku.
No.
No to lubisz to, co jest najłatwiejsze?
No.
A kombinezony, kombinezony nie są łatwe.
No wiem, ale trzeba trochę siły dać, nie?
Z siebie, żeby później procentowało to.
No, no. Trzeba dać trochę siły, żeby później procentowało. Bo, bo wtedy trzeba ten. Yy, trzeba trochę siły mieć. A jak ciocia mnie ściąga z tych kombinezonów, to ja już nie mam siły.
Ale masz siły jeszcze na dodatkowe konie.
No. Ale dodatkowej konie to ja miałam przed kombinezonami.
No bo na koniec się zawsze chyba siły znajdą, co?
No. A jeszcze musiałem iść na te grupowe zajęcia, na te pieski i na kolację musiałem dojść.
Mhm. A rower?
Rower to jest najciężejsze, bo jak się wrzuci na trójkę albo na szóstkę, albo na piątkę, to jest najciężej.
No dlatego pewnie, że to jest nowy rower i ma duże koła.
No. Tamten był stary trochę lepszy,
Czemu był lepszy?
bo wtedy mogę szybciej jeździć.
A na tym jest ciężej.
No.
I co, nogi bolą?
No trochę.
A jak jeszcze Tośkę wsadzimy do koszyka?
No troszkę. To trzeba mieć więcej siły, żeby rower upchać.
No ale jak chcesz kiedyś zagrać w piłkę, to musisz biegać. To siła musi być.
No. Jak chcę mieć swojego własnego konia, to też muszę mieć trochę siły, bo jak ktoś mi się trochę spłoszy, to trzeba go mieć umieć złapać, nie?
No tak. To do konia jest potrzebne, bo piłkę już łapiesz.
No. A, Bo konie to są spryciarze. Potrafią uciec, a trzeba iść za nimi z przodu, a nie z tyłu.
A czemu z tyłu nie można iść?
Bo kopną. A co za co złapać? Za kopyto?
A magnata lubisz?
Tak. Wręcz kocham Magnata, bo to był kiedyś koń do sportu. Się kiedyś dziwiłem, dlaczego on y, umie jeździć kusem.
Nie rozumiem.
Y, dlaczego on tak umie biegać szybko, nie?
Ale wszystkie konie tak potrafią.
No ale ja ci mi powiedziała, dlaczego on tak, y, bo on szybko umie, u, tak najszybciej umiał biegać, nie?
Mhm.
Ale Garnej wolniej. I ja się spytałem się, dlaczego on tak naj, najszybciej biega, nie? Ze wszystkich koni. A ciocia powiedziała, bo to był kiedyś koń do sportu.
Sportowy.
No.
A czemu już teraz nie jest koniem sportowym?
Bo właściciel go sprzedał.
Mhm. To musisz poszukać takiego właściciela i odkupić od takiego właściciela takiego magnata, co?
No. A, bo ja chcę jeszcze e, rasy konia. Ale,
Ale wiesz co, Dawid, jak masz takie marzenia, to musisz robić wszystko, żeby je spełnić.
no wiem. Bo ja chcę e, klacza.
To wiesz, Dawidku, marzenia się spełniają, nie?
No. Ale trzeba o nie walczyć, a wła, e, e, wła, własnymi rękami, całym ciałem.
Tylko trzeba o nie walczyć.
Chcę podziękować wszystkim, którzy pomagają mi pełnić moich marzeń. Marzeń o, o, o samodzielności. Marzeń, o którym kiedyś sam sobie poszedł na spacer, zagrał w piłkę i zrobił wiele innych rzeczy, jak normalny, zdrowy chłopak. Ja wiem, że marzenia się spełniają i że trzeba bardzo tego chcieć. I wiem, że przy pomocy moich przyjaciół marzenia się, moje się spełnią. Serdecznie chcę podziękować wszystkim, którzy mi pomogli w mojej rehabilitacji. Kocham was. Moja mama mówi, że dobre powraca i ja w to wierzę.